Cześć, ja jestem Anka, a to jest podcast z pamiętnika farmerki. Ten odcinek będzie po części kontynuacją poprzedniego, czyli moje poczynania biznesowe i nie tylko. Tak jak wspomniałam w poprzednim podcaście, gro mojego życia wówczas i co za tym idzie czasu spędzałam na jazdach po towar, który następnie trzeba było rozwieźć do poszczególnych punktów. Biznes biznesem, ale byłam przede wszystkim mamą mojej małej panienki, która ważniejsza była od wszystkich i wszystkiego. Dlatego tak sobie układałam dni i obowiązki, żeby dziecko moje nie ucierpiało na tym, że po pierwsze nie ma taty w domu, a po drugie, żeby mama, czyli ja, była dostępna na tyle, na ile ona tego potrzebowała. Dlatego zaraz po szkole jechałyśmy do domku, gdzie całe popołudnie już spędzałyśmy razem. Gotowałam obiad dla nas, choć w szkole miała obiady. Chciałam, żeby w domu pachniało dobrym jedzonkiem i żebym mogła dogadzać dziecku jego ulubionymi potrawami. Niestety, moja córka była typem niejadka i trzeba było wykazać dużo cierpliwości, żeby dziecko zjadło. Starałam się jak mogłam stworzyć dziecku atmosferę prawdziwego domu, co nie było łatwe ze względu na to, że byłyśmy same. Czasami tak to jest, tak jest lepiej, ale to jest na zasadzie, że coś za coś. Tak jak już wspomniałam w poprzednim odcinku, jeździłam co tydzień w nocy po towar, żeby zaopatrzyć te moje stoiska. Na giełdzie miałam dużo znajomych, tych sprzedających i tych kupujących. Smycze, obroże, szelki i kagańce kupowałam od pewnej pani, która była żoną jednego z większych producentów powyższych artykułów. To była kapitalna znajomość z tą panią. Notabene miałam u niej niesamowite zniżki i upusty. Kiedy tylko mnie widziała, od razu wyciągała krzesło i kompletnie zapominała o reszcie klientów. Plotkowałyśmy tak sobie, jakbyśmy to w jakiejś kawiarence przy kawie siedziały. Któregoś razu, kiedy tak sobie siedziałyśmy i dywagowałyśmy na temat kłopotów związanych z posiadaniem faceta. <laughs> Hihi. Śmieję się, bo o różnych rzeczach rozmawiałyśmy. Nagle usłyszałam, Pianie koguta. Po prostu mnie zamurowało. Tu, w takim miejscu? Zupełnie mnie zaskoczyły te odgłosy. Rzuciłam wszystko i pobiegłam w stronę, skąd dobiegało to kogucie wołanie. Nie doszłam jednak do koguta i natychmiast o nim zapomniałam. Doszłam do miejsca, gdzie handlowano żywymi zwierzętami, o czym nie miałam żadnego pojęcia, że coś takiego dzieje się na tej giełdzie. Nagle stanęłam jak wryta. To, co zobaczyłam, wbiło mnie w ziemię. Czy ktoś może widział oczy pełne strachu i smutku dwumiesięcznego bokserka? Psina znajdowała się w małej klatce dla ptaków, w której nie mogła nawet wstać, a na niej był jeszcze upchany mały jamniczek. Bokserek trząsł się z zimna i strachu. Nie mogłam dać kroku po tym, co zobaczyłam. W tym momencie zapomniałam o kogucie. Powiedziałam do mojego współpracownika, że idziemy do baru na kawę, bo ja muszę coś przemyśleć. W głowie słyszałam tylko jedną myśl. Nie możesz mieć przecież psa. Dobrze o tym wiesz. Przecież całe dnie nie ma w domu nikogo. Nie możesz, nie możesz. Ale nagle przyszła następna myśl, że mogłabym ją kupić, postawić na nogi i znaleźć dla niej dobry i ma się rozumieć pewny, kochający dom. Wyciągnęłam pieniądze i poprosiłam Roberta, żeby kupił tą bidę. Oczywiście dalsze zakupy już musiał zrobić sam. Ja z pieskiem na kolanach czekałam w samochodzie. Kiedy tak jechaliśmy w nocy do domu, rozmyślałam, jak dam jej na imię. Grało radio. Robił się świt piątkowy. W radiu wtedy leciała audycja prowadzona przez Jacka Federowicza pod tytułem Zulu Gula. Wiem, krzyknęłam, będzie Zula. I tak wiozłam to małe, zabidzone nieszczęście. Wśród ogromu towaru, który trzeba było zaraz rozpakowywać, a potem gonić do domu i szykować córkę do szkoły, a potem gonić ją zawieźć do tej szkoły, a potem rozwieźć towar. Gdzie w tych okolicznościach było miejsce na pieska, szczeniaka, któremu też trzeba było poświęcić czas? A jednak się znalazło. Kiedy w domu postawiłam ją na nogach, to się moje nogi ugięły. Obraz nędzy i rozpaczy, samiutkie kości pokryte skórą. Tego się nie da opisać słowami.
Szybko do weterynarza. Zarobaczona, zapchlona, z potworną krzywicą. Ona, mówię serio, nie umiała jeść ani pić. No ale dla mnie im cięższy przypadek, tym bardziej mobilizuje się do walki o takie zapomniane przez świat i skrzywdzone przez potworów zwanych ludźmi stworzenie. Wszystko by się może, że tak powiem, układało po Bożemu, gdyby nie fakt, że Zula nie mogła zostawać sama. Kochała ludzi tak bardzo, że szalała przy każdej próbie pozostawienia jej samej. Z tego też powodu zaczęła ze mną jeździć wszędzie, po prostu wszędzie, nawet po towar do Łodzi. Pamiętam takie zdarzenie, kiedy to zajechałam do pewnej elektrycznej hurtowni po jakieś zakupy. Weszłam do środka, a tam pan kierownik powiedział do mnie, widząc przez okno w moim aucie Zulę: piękna rasa. Odpowiedziałam mu, że tak, tylko muszę ją wszędzie zabierać, co jest nieco, mówiąc delikatnie, uciążliwe. Pan kierownik owej hurtowni podniósł się na to z krzesła, zagwizdał, a spod biurka jego wyszła identyczna prążkowana bokserka. Pan powiada, już od 7 lat ją wożę do pracy. <laughs> Jak chodzi o poszukiwanie domu dla Zuli, nie wykazywałam się wielką przedsiębiorczością. Pomyślałam, że samo życie pokaże. No i niebawem pokazało. Pewnego dnia moja latorośl, czyli moje dziecko, zwróciło się do mnie tymi słowy. A jak mamciu zrzeknę się tygodniówki na cały rok, to Zula będzie mogła u nas zostać? To była bardzo przekonywująca myśl, gdyż córka moja była bardzo oszczędnym dzieckiem, nie po mnie. I wiedziałam, że zrzekając się tej tygodniówki, bardzo, bardzo jej zależy na tym, żeby Zula została z nami. Nie ukrywam, że kamień mi też spadł z serca i tak powiększyła się nam nasza dwuosobowa rodzina na trzyosobową. Zawsze mam w oczach taki obrazek, jak jechałam, woziłam ją do szkoły, a w lusterku wstecznym widziałam moją córeczkę wtuloną w Zulę. To był taki słodki widok.
Zula rosła, była cudownym psem i bardzo ją kochałyśmy. Wszyscy zresztą, którzy ją znali, to ją kochali, bo nie dało się inaczej. Byłam pewna, że będzie długo żyła, bo miała wspaniałe warunki tu na farmie. Kiedy konie chodziły w teren do lasu, ona nie przepuściła żadnej wyprawy do lasu. Miała niesamowitą kondycję i była niezmordowana. Pamiętam, jak koń kopnął ją centralnie w głowę. <clears throat> Szybko pojechałyśmy do weterynarza, bo miała wyraźnie odbite kopyto na głowie. Na szczęście nic jej nie było. Kiedy podjechałyśmy pod dom, powiedziałam do córki, że chociaż będzie miała nauczkę i nie będzie podbiegać do koni. Kiedy otworzyłyśmy drzwi samochodu, Zula wypruła pełnym pędem prosto pod końskie kopyta, nie przejmując się wcześniejszym zdarzeniem. Nagle Zula zaczęła się źle czuć. Miała tylko 5 lat. Pojechałyśmy do doktora. Doktor powiedział, że musi ją otworzyć, czyli <clears throat> zoperować. Zgodziłam się. Wierzyłam doktorowi jak sobie samej, bo już nie raz wyleczył mi bezbłędnie psa. Siedziałam w poczekalni i zastanawiałam się, gdzie umieszczę Zulę w domu po operacji, żeby żaden pies ani kot jej nie przeszkadzał. Doktor wyszedł z gabinetu i powiedział, że nerki Zuli zjadł rak. Trzeba uśpić, bo nic się nie da zrobić. To było straszne. Ona naprawdę była członkiem naszej małej rodziny. Nie wiem, jak dojechałam na farmę, bo strasznie płakałam. Nawet wjechałam w jakieś drzewo, ale mało co pamiętam. Na farmie czekał pan Staszek i zapytał, gdzie położymy naszą rekonwalescentkę. Łatwo się domyśleć, jaka była moja odpowiedź. Kupiłam dużą butelkę wódki i całą noc z panem Staszkiem rozmawialiśmy o Zuli. To było to, tylko to sprawiało mi ulgę. Ona żyła jeszcze długo na naszej farmie, choć fizycznie jej nie było.
Przyjeżdżający goście pierwsze co to pytali o Zulę, bo jej było wszędzie pełno. Nie było gościa, który nie był wylizany na dzień dobry przez Zulę. Kiedyś zamknęłam ją na balkonie, bo nie wiedziałam, czy goście, którzy przyjechali, będą sobie życzyli spotkania z tak wylewnym psiakiem. Wyskoczyła przez balkon z pierwszego, ale niskiego piętra. Nic jej się nie stało i wszystkich wylizała. Nam było najtrudniej, bo tak jak wspomniałam, Zula jeździła i była z nami non-stop, cały czas. Każde wejście do auta zionęło pustką po Zuli. Każdy kąt w domu i na farmie. Pustka i smutek po odejściu był wielki. Zulusczaka, Zulu Gula, po prostu Zula. Zostawiła nas na tym padole, zmuszając do życia bez niej, co było dla nas bardzo trudne. Dziękuję.